Rozpędzone Audi uderzyło w taksówkę. Dwie osoby nie żyją. Śmiertelny wypadek w Poznaniu. Zginęły dwie osoby. We wtorek w nocy na ulica Bolesława Krzywoustego w Poznaniu doszło do zderzenia samochodu osobowego i taksówki. Zginęły dwie osoby. Do wypadku doszło w wyniku znacznego przekroczenia prędkości jednego z kierowców, dowiedziała się Interia.pl. Z powodu wielogodzinnych prac policji i straży pożarnej nitka tzw. Trasy katowickiej w kierunku centrum miasta była zablokowana. Jednak, jak poinformował Interię Andrzej Borowiak z Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu, droga powinna być przejezdna od godzina 8:30. Dyżurny Wielkopolskiej PSP przekazał, że do wypadku doszło około godzina 3:30 na nitce ulica B. Krzywoustego prowadzącej do centrum miasta na wysokości stacji benzynowej przy ulica Bobrzańskiej. Jak wskazał, w taksówkę uderzyło osobowe Audi. W wypadku zginęły dwie osoby. Droga w kierunku centrum Poznania jest zablokowana. Na miejscu pracują jeszcze dwa zastępy strażaków. Poznań. Rozpędzony samochód uderzył w taksówkę, zginęli kierowcy. Jak dowiedziała się Interia.pl, ze wstępnych informacji policji wynika, że do wypadku doszło z powodu znacznego przekroczenia prędkości. Kierowca Audi miał z dużą prędkością uderzyć w taksówkę Skodę stojącą w zatoczce, podano. Jeden z kierowców był reanimowany, ale nie udało się go uratować. Drugi zginął na miejscu, informuje portal poznań.pl, powołując się na wielkopolską policję. Radio Poznań relacjonowało wcześniej, że ulica Krzywoustego w kierunku Ronda Rataje została zablokowana. Ruch kierowany był objazdem przez Żegrze. Na trasie tworzą się korki samochodowe.